W trzeciej części skonfigurujemy firewalla opartego o wbudowaną regułę iptables. Stworzę skrypt z konfiguracją, który następnie będzie zapisany za pomocą reguły iptables save. Przy starcie naszego Linuxa skrypt będzie ładowany poleceniem iptables restore. Teraz przechodzimy na konto administratora w terminalu i tworzymy plik z regułami IP. Przechodzimy na admina, sudo su, wpisujemy hasło. Musimy nadać uprawnienia plikowi iptables.rules. W tym celu wpisujemy, aby reguły były wczytywane podczas każdego startu systemu, należy je dopisać do skryptu wykonywanego podczas startu. Możemy dopisać to do skryptu w poprzedniej części edytowanego, czyli interfaces, czyli w terminalu wpisujemy mc, przechodzimy do etc networking network interfaces, klikamy F4 i tutaj poniżej piszemy up iptables.
Nadajemy prawa. Teraz szukamy tego pliku. Była to ścieżka home, user i szukamy pliku iptables.rules. Mamy ten plik, klikamy F4. Akceptacja ruchu wychodzącego, zakładamy, że ten ruch jest bezpieczny. Wpisujemy Aby nasze usługi miały możliwość wzajemnego komunikowania się, musimy akceptować ruch na loopbacku. W tym celu wpisujemy dalej, wpisujemy, akceptując wszystkie pakiety. Jeśli chcemy zezwalać na ruch wchodzący, wpisujemy IP.
Wpisany przeze mnie IP jest to przykład oczywiście. Ja tego nie potrzebuję. Także zostawię to jako komentarz. Teraz otwieramy porty, które będą nam potrzebne w korzystaniu z naszej sieci. Ja na razie potrzebuję tylko port 80. Nasza konfiguracja firewalla jest już gotowa. Teraz ładujemy reguły przez wykonanie utworzonego przed chwilą skryptu. Zapisujemy. W konsoli wywołujemy skrypt. Jesteśmy teraz w ścieżce tego skryptu. W innym przypadku trzeba było napisać całą ścieżkę, czyli home user iptables rules. Teraz sprawdzimy, czy reguły naszego skryptu firewalla prawidłowo się załadowały. Wpisujemy polecenie iptables -l. Teraz te reguły firewalla zapisujemy do skryptu, który będzie ładowany podczas startu systemu. W tym celu wpisujemy iptables save. W celu późniejszej edycji, jeżeli chcecie nadać wyjątki różnych IP, to po prostu edytujemy ten plik iptables rules w ścieżce home user. Z konfiguracji naszego firewalla będzie to wszystko. W następnej części skonfigurujemy serwer VNC, czyli w Windowsie do pulpitu zdalnego. Zapraszam do następnej części.